Witajcie zawodnicy, sędziowie, możemy.
Ring wolny, runda pierwsza.
Walcz!
Już koniec, Radziu, wchodzisz,
Dawaj, dawaj, bij, dawaj, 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 dawaj. Biały. Dawaj.
Wchodzisz, wchodzisz, Radek, nie bij, tak. Dużo, dużo, dużo. Nie ty, ja ty, nie ja ty.
Rączkę na nogę dokładać, siadło.
Dawaj, Radziu, Radziu, bij, bij. Uderz.
Tak. Bij, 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 bij. Stop! Biały narożnik. Szybciutko.
2, 3,
Wysoko łapy.
To samo, bez zmian.
4, 5, 6, 7, 8, walczyć. Krok do mnie, garda. Zawodnicy, walcz!
Bok kolano, bok kolano od razu, bok kolano.
Bijesz się już, pierwszy zaczynasz, ty zaczynasz, ty zaczynasz.
Dawaj presja, dawaj, Bij, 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 bij,
Bij łapy! Łapy bij! Bij, bijesz łapy, bijesz, bijesz, bijesz!
Boksuj kolano, boksuj noga, Dawaj!
Teraz ty wchodzisz!
Boksuj noga, trzymaj Trzymaj, trzymaj, kolano do kolano, bij!
Bij, bij, bij! Bij! Bij, Dawaj, dawaj, dawaj łapy, dawaj łapy!
Nie wypuszczaj go Boksuj i kolano do dołóż kolano, dawaj kolano, hop, bok, bok!
Radek,
Boksuj, szukaj kolana, wkładaj Wkładaj
Łapy! Odejdź łapy! Odejdź łapy! Dawaj, dawaj łapy!
Kolano, tak, jeszcze jedno!
Dawaj łapy!
Dawaj do niego!
Łapy,
Boksuj noga! Boksuj noga!
I Dawaj, dawaj!
Się śmieje cały czas! Nie cofasz się! Tak! Jeszcze jedno, dawaj! Nie patrz na mnie! Nie patrz na mnie!
Bij,
Nie patrz na mnie! Boksuj, dokładaj nogę!
Chodzisz, Radziu, zacznij chodzić! Nie stoisz w miejscu! Ty bij! Ty bijesz pierwszy, Radek!
Tak! Dawaj, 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 dawaj,
Bijesz pierwszy, już bij!
Słuchasz mnie i sędziego, boksuj cały czas!
Bij!
Noga!
Dawaj, bij, bij!
20 sekund, dobra, 20 sekund, boksuj!
Oddaj
Nie patrz na mnie!
Dawaj, dawaj!
Rób swoje, dawaj! Trafiasz, trafiasz!
Noga, już masz, dystans, bij, tak!
Trafiasz!
I bijesz!
Dawaj, dawaj!
Łapy,
Przerwa! Tam czerwony, tam czerwony, czerwony.
Ręce na moje ten. Gdzie dobrze. Mogę się położyć, dobra? Nie, tak. Że on się wypierdoli z całej baterii. Jestem więcej niż pewien na 99%, że jego błędnik nie wróci do końca walki. Teraz sobie chodzisz, używasz lewego prostego. Ciągle jak go zepniesz na klatkę, wpierdalaj mu to kolano. On nie broni żadnego kolana.
Toczy się druga walka dzisiejszej ligi, natomiast po wielu zmianach kolejności walk pozwólcie Państwo, że przedstawię dwie kolejne. W walce numer 3 Tomasz Szczubeł zmierzy się z Wiktorem Kazimierczukiem.
Przez dwie rundy.
A walka numer 4 to Bartosz Zapadka i Szymon Sucharski.
A my mu kurwa nie damy rady. Ręce za plecy, ręce za plecy, łyczek wody, szybko uciekamy.
Druga runda, zapraszam.
Łyczek wody.
Ring wolny, runda druga.
Daj mu jeszcze. Nie mów.
Już, druga runda, zapraszam szybciutko. Zaczynamy, czas. Walcz!
Już chodzisz, chodzisz, ty bijesz, tak! Daj mu.
Ruszaj się na boki.
I ty już masz delikatnie bijesz, ty łapy!
Tak, bardzo ładnie.
Mocno łapami! Do boku i bijesz, do boku i bijesz!
Super. Na boczki, na boczki, na boczki. Patrz, patrz co się dzieje, na spokojnie, potańcz.
Łapiesz dystans i zatrzymasz łapy, tak!
Potańcz.
I noga!
Potańcz, on musi odrabiać.
Tylko mocno łapami!
I ręka pójdzie zaraz w kolano.
Zamknij lewą ręką go! Lewy sierp! I bijesz, zamknij tak, tak! Już kolano!
Na spokojnie, teraz łapiemy Kacper, ręka kolano.
I teraz ty, chodzisz, nie zamykaj się, tak, tak, zamknij kolanem!
Spokój. Spokój. Oddawaj, kolanko do krzywy. Tak. Jeszcze jedno. Do tak.
Dawaj go, wyjdź, wyjdź narożnika, wyjdź, wyjdź siatki.
Siada. Bardzo ładnie, spokojnie.
I ty, i ty, dawaj ty zacznij, mocne łapy i chodzisz, mocne łapy.
Dobrze jest. Prowadź to. Lewa ręka chodzi, Kacper. Lewa ręka ma chodzić, prawa przy ryju.
Mocne łapy i noga, front, front.
Lewa ręka chodzi, proste, lewe proste, lewe proste, prawa przy ryju.
Tak, tak, ty, dwie łapy, dwa proste mocne, tak, zamykaj go, kolano!
Lewa chodzi, prawa przy ryju. Lewe proste.
Zamykaj mocno kolano!
Tak, ładnie, pięknie.
Dawaj, kolano!
Lewe proste. Tak, super. I na boczek, Kacper, wyjazd na bok.
Mocne łapy, kolano! Radek, słuchaj!
Lewy prosty chodzi, prawa przy ryju.
Bo nie ma siły, dawaj, dawaj, podkręcaj się! Tak, kolano, kolano!
Lewy prosty, wyjazd.
Dawaj! Bij, bij, mocne łapy!
Wyjazd, Kacper, 50 sekund.
Mocne łapy, Radek! Dawaj, dawaj, dawaj!
Super. Prawa przy ryju, lewa chodzi.
Dawaj!
Prawa przy ryju, lewa chodzi, Kacper.
Dawaj, Radziu! Mocne łapy, masz go, masz! Kolano, kolano wsadzaj! Tak!
Oddawaj, oddawaj, dawaj, dawaj, dawaj.
Bij! Radziu, dawaj, podkręcaj, podkręcaj!
Tak, siatkę lewy. Jest, tak.
Dawaj! Noga, noga, łapy, noga, łapy, noga!
Poszło, poszło. Ręce w górę!
Tak!
Kacper, nie obracaj się!
Dawaj, dawaj, noga! Tak! Jeszcze raz, dobra, bij!
Lewy prosty, tak! Daj akcję!
Jeszcze mocniej!
Tak! Jeszcze raz, daj akcję, tak!
Dawaj, Radek, podkręcaj to! Dawaj, dawaj, chodź!
Do wszystkiego, wszystkiego! Lewy prosty, prawy dół!
Chodź nogą, dawaj dwie łapy, skracaj!
Lewy prosty, prawy dół! Lewy prosty, prawy dół!
Dawaj, Radek, podkręć!
Dawaj! Tak, dobrze, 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 próbujemy!
Charakter! Pokaż charakter! Dawaj, noga, noga, noga!
Tak! Super!
Noga!
Super! Dawaj, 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 zaznaczaj!
Noga, Radek!
Czas! Spokojnie, weź ręce na głowę, oprzyj się, a ja będę wahalował. Spokojnie, to teraz tak. Zrobisz moje założenia, to o co cię proszę. Pierwszy, ja łapię czas spadek. Pierwsze 30 sekund tańczysz, nic nie robisz, odpoczywasz, chodzisz na boki, ok?
Potem idziemy do odciny, możesz kurwa zerwać, możesz się zżygać.
Zawodnicy walki numer 3, a więc Tomasz Szczubeł i Wiktor Kazimierczuk, już mogą pobrać tutaj przy stoliku sprzęt, żeby nie było zbędnych przerw.
Okej? Została runda. Została runda. Ta była na remis. Chuj z tego, że cię trafię, kurwa, rękawica. A ty oddawałaś. Nie daj się kurwa trafiać, nie oddawaj punktów za darmo. Kurwa, te kolana siadają, lewy prosty, rób tą akcję. Nie musi być efektownie. Czy ja ci każę obrotówki robić? Proste rzeczy. Daj mi wody. Daj mi prawe kolano. Lewy prosty, prawe kolano. Lewy prosty, on się schyla bardzo w dół. Lewy prosty, prawe kolano, nawet złapany w przodu, rzuć jakikolwiek low kick, bo on nic nie
Ring wolny, zapraszam.
Ring wolny, runda trzecia.
zrobi z zewnątrz, okej? Jedziesz do końca.
Trzecia, czas, chodź.
Kacper, 30 sekund twoje, tak.
I dawaj, to co miałeś robić.
No dawaj, tak, lewym prostym.
Mocniej, dobrze! Tak! Dawaj, dawaj, jeszcze raz! Dobrze!
Rób akcję, Kacper!
I znowu!
Tak, tak!
Do boku, do boku!
Tak!
Do boku!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Lewy sierp!
Tak!
Tak! I noga!
Ręce w górę! Kacper, lewy prosty, prawy.
Poluj tą wątrobę!
Dawaj, dawaj, dawaj. Czujnie.
Lewy, prawy, lewy, mid!
Wytrzymasz. Już 30 poszło, Kacper.
Prawy, lewy, mid! Dawaj!
Łapy w górę!
Więcej tego mida!
Trzy ręce, noga, Kacper. Trzy ręce, noga, dobrze, tak jest.
No, wchodź ty!
Na bok, na bok, na bok, na bok, na bok.
Nie trafi ty! Dawaj, mocne łapy, mocne!
Tak.
I dawaj noga!
Już wracaj się. Ludzie, już wracaj się do kolana.
Kacper, minuta, nie ma kroku w tył.
Dawaj, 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 minuta!
Nie ma kroku w tył. Prawy podbródek.
Dawaj ty!
Prawy podbródek, lewy prosty, prawy podbródek.
Łapy! Dawaj mocne łapy!
Tak! Ale plecy musi podtrzeć.
Kolano! Kolano!
Patrzysz lewy prosty!
Tak, jeszcze raz!
Dawaj, wypychaj go, tak!
Tak! Nie ciągaj głowy, kolano i puszczaj, walcz.
Nie ma kroku w tył. Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Do przodu, Kacper!
Dawaj! Radzi mocne!
Przód, przód, tak!
Mocne łapy, noga! Dawaj nogę!
Cztery proste!
Tak, jeszcze raz!
Cztery proste i low!
Jeszcze raz! Dawaj noga, noga! Dawaj kolano!
Kolano! Kolano na klatkę!
Dawaj Radek!
Cztery proste low!
Końcówka, zaznacz to!
Kacper, spróbuj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Cztery proste low! Tak! Do przodu, nie ma! Tak! Jeszcze jeden!
Kolano, kolano!
Jeszcze jeden! Dokładaj te loły!
Dawaj, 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 kolana!
Kacper, dokładaj te loły! Kacper, 30 sekund!
Noga!
Puść od razu, od razu!
30 sekund, Radziu!
Od razu! Low, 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 low!
30! Kurwa, zaraz wyskoczysz, dawaj, skręcaj, tak!
Kacper, tak! Boksuj!
Kolano! Dawaj, bij i znowu kolano!
Wypychaj to! Dawaj, końcówka, Kacper, końcówka!
Dawaj, bij znowu! Zamykaj go na siatce!
Kacper, do przodu, końcówka!
Zamykaj kolano!
Boksuj, Kacper!
Dawaj kolano, tak! Jeszcze raz!
Bij! Bij!
Co? Prosty!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Twoje, wypnij go! Bij! Bij, bij, bij! Dawaj, dawaj, tak! Bij!
O! Koniec walki. Koniec walki.
Walka numer 2 dobiegła końca. Za chwilkę dowiemy się, kto zwyciężył.
Mamy taką prośbę organizacyjną tutaj, jeśli pobieracie Państwo sprzęt ze stolika, bardzo prosimy zostawiać jakiś dokument pod zastaw tego sprzętu. Wtedy mamy pewność, że wszystko wróci na swoje miejsce.
Nie, spoko, daj mi załatwić.
Zapraszam do werdyktu.
Szanowni Państwo, drugą walkę niejednogłośną decyzją sędziów zwycięża narożnik czerwony Kacper Pułaski, Kuźnia Mistrzów Wyszków. I tak jak wspominałem, po kilku zmianach kolejności walk do ringu, do walki numer 3 zapraszam do narożnika czerwonego reprezentującego Kuźnię Mistrzów Wyszków Tomasz Szczubiel. Zmierzy się z Wiktorem Kaźmirczukiem, reprezentujący kickboxing Bartoszyce. Walka numer 4 to Bartosz Zapadka i Szymon Sucharski. Walka numer 5.